Wiesz co? Nie wszyscy pojechali na wakacje. Widzę, że zabłąkała się tam jedna osoba. O, i szuka czegoś. Witaj w Centrum Zamieszania. Mamy dla Ciebie kilka propozycji ze świata fantastyki. Zapraszam do nas, może coś Ci się spodoba. 24 lutego 1895 roku o świcie cały Londyn obudził olbrzymi wybuch. Słup dymu zwiastował katastrofę. W Pałacu Westminsterskim wybuchła bomba. Służby bezpieczeństwa zareagowały natychmiast i aresztowały wałęsającego się młodego robotnika Michaela Chapmana. Rozpoczyna się pojedynek pomiędzy dwoma najlepszymi umysłami Londynu. Bracia Holmes muszą udowodnić winę albo niewinność Michaela. Czy Chapman to tylko pechowy młodzieniec, który zaczął zadawać się z niewłaściwymi ludźmi, czy też wyrachowany członek anarchistycznej komórki terrorystycznej? Celem graczy jest zbieranie kart wskazówek. Gra trwa 7 tur i jest przeznaczona dla dwóch graczy. Holmes, Sherlock i Mycroft już w sprzedaży. Zapraszam Was do mitologii świata Cthulhu, gdzie tajemnicze istoty czekają w ciemności na przyjście swojego przerażającego Boga. W tej wyjątkowej grze to gracze będą mogli wcielić się w rolę nienazwanego zła, które pochłania świat. A dzięki świetnemu wykonaniu, fantastycznych figurkom i plastycznym opisom, Cthulhu Wars pozwoli naprawdę poczuć na własnej skórze niezwykłą tajemnicę, w którą po raz pierwszy wprowadził nas Lovecraft. Możecie wesprzeć wydanie polskiej wersji językowej na platformie Wspieram.to. Zapraszam Was na manewry u stóp Świętej Wieży. Częstochowski turniej Warhammera 40 000 odbędzie się w ramach trzeciego dnia konwentu Medalikon 2016. Limit punktów to 1200. Czekają na Was mega nagrody, a także wiele atrakcji w ramach konwentu Medalikon 2016. Serdecznie zapraszam. Nie martw się limitem prędkości, punktami karnymi czy sądem grodzkim. Obudź w sobie bestię za kierownicą. Carmageddon klasyka wraca w nowym wydaniu. Tłum na pasach nie zmusi cię do hamowania. Graj sam bądź z przyjaciółmi w jednym z wielu dostępnych trybów online. Nawet do 6 graczy jednocześnie. Carmageddon Max Damage od 8 lipca na PC, PlayStation 4 i Xbox One.
Witajcie w Harbor Prime, gdzie dzielnice wieżowców łączą się z slumsami biedoty. Czas uratować świat przed... Cóż tym razem zagraża ludzkości? Musimy stawić czoła tajemniczej sztucznej inteligencji, która zrodziła się w sieci i urosła w siłę, czerpiąc wiedzę od miliardów jej użytkowników oraz dostępnych aplikacji i baz danych. Uważająca się za ostatnie ogniwo w łańcuchu ewolucji, złowroga cybernetyczna siła pragnie wyrwać się spod kontroli ludzkości i dokonać finalnej przemiany, zaś naszym zadaniem jest w tym jej przeszkodzić. Oryginalnym pomysłem twórców jest możliwość prowadzenia rozgrywki w dwóch połączonych ze sobą płaszczyznach, w świecie realnym oraz w cyberprzestrzeni. Przejmując kontrolę nad swoim awatarem, możemy m.in. hakować komputery czy dezaktywować systemy obronne. A efekt tych działań będzie widoczny natychmiast w otaczającej go rzeczywistości. Osadzona w cyberpunkowym klimacie, oryginalna produkcja łącząca w sobie cechy gier akcji, RPG i klasycznej platformówki. Dex od 8 lipca na PlayStation 4. Od 4 do 10 lipca zapraszam Was do miasteczka Zgorzel. Leży ono na ziemiach jałowych. Nie, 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 nie szukajcie tego na mapach. Zapraszam Was na Zagłębiowski Konwent Postapokaliptyczny Ziemie Jałowe. Czekają na Was gry terenowe w klimacie postapo, prezentacja planszówki, rycerze pustkowi oraz wiele różnych atrakcji. Miłośnikom Warhammera Fantasy Roleplay polecam 12. edycję Konwentu Gier RPG Fort 2016. Od 6 lipca czeka na Was fabularna gra terenowa. Zapraszam na bitwę larpową. Bitwa larpowa to nie to samo co larp. Bitwa larpowa to po pierwsze i przede wszystkim wojna z użyciem bezpiecznej broni. Będziesz miał możliwość wziąć udział w ponad 30-godzinnej czystej walce. Fabularnie wszystko jest utrzymane w klimacie Władcy Pierścieni. Będziesz miał możliwość wyboru strony konfliktu. Możesz stanąć w szeregach dobra i bronić świata światła, lub też dołączyć do hordy zła i podjąć próbę doprowadzenia do triumfu ciemności. 7 lipca Władca Pierścieni 2016 w Łutowcu czeka na Was wielkie starcie. 9 lipca zapraszam na zamek w Mosznej, na wakacje z duchami. Tylko w ten dzień będziesz mógł spotkać czyhające w zamku zjawy i zbadać zakamarki zamkowej piwnicy. Daj się porwać w niezapomnianą przygodę po malowniczym zamku, który właśnie w ten dzień zatętni życiem. Nocne zwiedzanie to podróż pełna różnorodnych emocji, od śmiechu przez zaskoczenie, aż do prawdziwego strachu.
Nawet jeśli nie wyjeżdżacie na kolonie i obozy, to może warto znaleźć kilku znajomych i spędzić wakacje w ciekawej scenerii, na przykład Warhammera Fantasy albo w mrocznej przyszłości z Dark Heresy 2. To wszystko na dziś, zapraszam za tydzień. Pozostańcie z nami w Centrum Zamieszania.